Raz, dwa, trzy. Nie sądzę, bym nadawał się do grona świętych, bo to źle. Za życia jeszcze cherubinem był.
Tulio, co ty wygadujesz? Znów na klęczkach widzę ich. Myślę, że w warunkach tych przyjemnie będzie przez czas jakiś żyć.
Przyjemnie żyć, przyjemnie żyć to świetna myśl. O mój Boże! Bóg ciężki żywot ma, gdy swe obowiązki zna. A zwłaszcza gdy blagierem zwykłym jest. Taki obiekt uwielbienia słucha modłów co dnia.
Aż mi słabo ze wzruszenia, nawet to się lubić da.
Jak mogę im odmówić, skoro boskość chcą mi wmówić? Nie zawiodę ich, bo stać mnie na ten gest. Gdy ich odrzucimy plan, mogą chcieć zaszkodzić nam, w ofierze złożyć albo wypchać nas.
Akurat na tym wcale mi nie zależy. A można na talerzu mieć!
Tak.
Eldorado, starczy chcieć. W stronę ludu ukłon zrobić czas.
Dzięki. Skłonić się czas, pokłonić się czas, by bardziej szanowali nas. Bóg ciężki żywot ma, lecz gdy przez tłum się lubić da,
Zbiera modły!
tak jak się to
Zdarzyło nam, zdarzyło nam! Jest on wzorem ideału, jest legendą, zbiorem cnót. Patrzy w dół i z piedestału widzi skarby u swych stóp. Skoro tak nas pragną traktować,
Głupio tego nie skosztować, więc wejdźmy w końcu już do nieba bram.
no jasne!
Nieba bram.